Cześć, tu Artur. To jest Pewexowy Podcast. Męskim głosem o kobiecym świecie. Bez zadęcia, z sercem i prawdą. Rozmawiamy o emocjach, relacjach, sile i codzienności, której często nikt nie zauważa. Usłyszysz tu siebie, tylko z innej perspektywy. Cześć, tu Artur. Dziś będzie o czymś, co nosi w sobie wiele kobiet. O czymś, co słyszałem między wierszami w setkach rozmów, co widziałem w spojrzeniach, w przerwach między zdaniami, kiedy głos się lekko łamał, a usta jeszcze próbowały się uśmiechać. To będzie odcinek o chwili, o tej jednej chwili, kiedy kobieta silna, ciepła, zorganizowana, kochająca przestaje w siebie wierzyć. I wiesz, to się nie dzieje z hukiem. To nie jest nagły wybuch. To bardziej jak zgaszenie światła w pokoju. Delikatne kliknięcie i nagle robi się ciemno. Znam ten moment z opowieści, z życia, z obserwacji, z rozmów z kobietami, które codziennie tworzą społeczność Peweksowego. Pytania, których wcześniej nie miała odwagi wypowiedzieć na głos. Wiesz jakie? Czy ja jeszcze jestem sobą? Czy ktoś jeszcze mnie widzi? Czy jestem tylko funkcją, matką, żoną, kucharką? Czy mój głos ma jeszcze znaczenie? Czy jestem wystarczająca, choć dziś nie mam siły nawet pomalować rzęs? Niektórym może się wydawać, że to banalne, że to kwestia złego dnia, ale ja wiem. I jeśli słuchasz mnie uważnie, to ty też pewnie wiesz. To coś głębszego. Coś, co nie rodzi się jednego wieczoru. To proces. Cichy, podstępny, rozgrywający się w głowie kobiety, która na zewnątrz nadal ogarnia wszystko, nadal się uśmiecha, nadal gotuje zupę i zapina guziki dzieciom, mimo że w środku coś pękło. Nie mówię jako ekspert, nie jestem terapeutą, nie przychodzę z poradnikiem pod tytułem 5 sposobów, jak ją wesprzeć. Nie ma tu skrótów, nie ma gotowych zdań do wypowiedzenia, które rozwiążą problem, ale jest coś, co mam. Doświadczenie i serce. I poczucie, że jako mężczyzna mogę i powinienem mówić głośno o tym, czego się nauczyłem, patrząc na kobiety wokół siebie, z pokorą, z wdzięcznością i z bardzo dużym szacunkiem. Bo widzisz, my faceci często chcemy być bohaterami. Tym, który naprawia, który rozwiązuje, który ogarnia temat. Ale czasem największym bohaterstwem jest po prostu być. Nie uciekać, nie minimalizować, nie mówić, nie przesadzaj. Tylko powiedzieć, widzę cię i jestem. Nawet jeśli ty sama przestałaś w siebie wierzyć. Bo to jest to, co ona wtedy potrzebuje najbardziej. Nie rad, nie bukietu, nie bonu do spa. Potrzebuje prawdy, poczucia, że nie jest sama. Potrzebuje odbicia, potrzebuje lustra, które pokaże jej bez oceny, bez filtra, że jest ważna. Nadal. Nawet jeśli się pogubiła. Ten odcinek będzie właśnie o tym.
O tym, jak być takim lustrem, jak być przy niej, kiedy ona nie ma siły być przy sobie. Jak mówić, czasem jednym zdaniem, to, czego ona sama już nie słyszy wewnętrznie. I jak nie przeszkadzać, a wspierać. To będzie odcinek cichy, ale mam nadzieję głośno wybrzmi w waszych sercach. Zaczynamy. To nie jest moment jak z filmu. Nie ma łez, które lecą po policzku w zwolnionym tempie. To dużo bardziej codzienne, cichsze, trudniejsze do zauważenia. Zaczyna się od tego, że ona przestaje siadać przy stole, kiedy już wszystko gotowe. Zostaje w kuchni, niby tylko na chwilę, ale coraz częściej. Zaczyna się od tego, że nie włącza ulubionej muzyki podczas sprzątania. Od tego, że zaczyna zapominać, co kiedyś ją cieszyło. Nie dlatego, że nagle nie lubi już książek czy filmów, po prostu nie ma siły po nie sięgnąć. Zaczyna się od pytania zadawanego samej sobie w łazience, kiedy dom już śpi. Co się ze mną dzieje? Ale zaraz potem przychodzi inne zdanie. Daj spokój, przecież wszystko masz. I to właśnie to zdanie zabija rozmowę, którą powinna wtedy ze sobą odbyć. Bo przecież ma wszystko. Dzieci, dom, partnera, pracę, ale coś w niej milknie. I to nie jest bunt, to nie jest kryzys wieku średniego. To coś dużo bardziej ludzkiego. Utrata kontaktu ze sobą. Widzisz, kiedy kobieta na co dzień stawia potrzeby innych ponad swoje, dzień po dniu, tydzień po tygodniu, to coś się w niej zaciera. To nie dzieje się po jednej nieprzespanej nocy, ale po setnej. Po setnym razie, kiedy odłożyła swoje potrzeby, bo ktoś inny czegoś od niej potrzebował. Po setnym razie, kiedy zrezygnowała z chwili dla siebie, bo pranie, lekcje, zakupy, obiad. Zaczyna się od zmęczenia, ale to zmęczenie nie znika po jednej nocy snu, bo to nie ciało jest najbardziej zmęczone, tylko dusza. A kiedy dusza przestaje czuć radość, wtedy pojawia się ta najgorsza myśl. Może coś jest ze mną nie tak. I to już nie jest tylko o fryzurze, kilogramach czy cieniach pod oczami. To jest głębsze. To jest pytanie o sens. Czy ktoś jeszcze mnie widzi? Czy ktoś jeszcze mnie potrzebuje? Mnie, a nie tylko tego, co robię. Kobieta, która na co dzień daje z siebie 200%, może wyglądać jak oaza spokoju, ale w środku może toczyć najtrudniejszą walkę ze sobą, ze swoją tożsamością, ze swoim ciałem, ze swoim odbiciem w lustrze. Bo to lustro zaczyna mówić inne rzeczy niż kiedyś. Nie mówi już jesteś piękna. Mówi jesteś zmęczona, znowu nie spałaś, znowu nie dla siebie. I choć sama sobie tłumaczy, że to tylko gorszy dzień, że to minie, w głębi duszy wie, że coś się zmienia.
Zaczyna nie pytać o zdanie, nie dlatego, że nie chce, tylko dlatego, że boi się, że nie jest już wystarczająco interesująca. Zaczyna wybierać ubrania nie według tego, co lubi, ale według tego, co zakrywa więcej. Zaczyna robić zakupy tak, żeby nie mierzyć, nie patrzeć w lustra, nie przymierzać, po prostu mieć z głowy. I teraz ważna rzecz. To wszystko może dziać się obok nas, mężczyzn, a my nic nie zauważymy, bo ona potrafi się uśmiechnąć, potrafi opowiadać śmieszne historie na rodzinnych obiadach, potrafi zadzwonić do koleżanki i zapytać, co u niej, nie mówiąc ani słowa o sobie. Ale gdzieś głęboko, w środku niej jest ten głos, który pyta: co ze mną? Czy ktoś mnie jeszcze naprawdę zna? Czy ja siebie jeszcze znam? Zaczyna się cicho, od lekkiego zmęczenia, od myśli, ja już nie mam 20 lat. Od momentu, kiedy ktoś powiedział, dobrze wyglądasz jak na swój wiek, albo ty to masz dobrze, siedzisz tylko w domu. Albo kiedy zobaczyła siebie na zdjęciu i nie poznała tej twarzy. To są takie małe igły, jedna po drugiej, z pozoru niewinne, ale wbite w samo serce. I nagle ona przestaje w siebie wierzyć. Nie na zawsze, czasem na chwilę, czasem na miesiące. I to jest moment, w którym ona potrzebuje kogoś, kto nie będzie się bał tej jej ciszy. Kto nie powie, weź się w garść, kto nie rzuci, no ale przecież masz wszystko. Ona potrzebuje lustra, kogoś, kto powie, widzę, że ci trudno i nie musisz udawać, że wszystko gra. Kogoś, kto nie ucieknie od jej prawdy. Kogoś, kto nie zamilknie, kiedy ona się rozpadnie. Właśnie od tego się zaczyna. Od momentu, w którym najbardziej potrzebuje, żeby ktoś ją zobaczył, zanim ona sama zniknie. Bycie lustrem brzmi poetycko, prawda? Może nawet trochę zbyt delikatnie jak na to, co faktycznie oznacza. A jednak to jedno z najpotężniejszych zadań, jakie możemy przyjąć na siebie w relacji. Bo lustro to nie tylko powierzchnia odbijająca, to także świadek, obserwator, to coś, co pokazuje obraz taki, jaki jest, bez filtra, bez retuszu, bez komentarza, ale z obecnością. I tacy właśnie powinniśmy być, jak to lustro. Nie po to, żeby poprawiać, prostować, pudrować, tylko po to, żeby powiedzieć: tak, widzę cię. Widzę cię taką, jaka jesteś i nadal jesteś dla mnie ważna. Często, gdy kobieta patrzy w lustro, widzi coś, co dla niej samej jest trudne. Zmarszczki, które pojawiły się zbyt szybko, cienie pod oczami, które mówią o nieprzespanych nocach, brzuch, który już nie wygląda jak kiedyś, ale kiedy my patrzymy na nią, widzimy historię.
Bycie lustrem to też uważność. To zauważenie tych małych zmian, nie tylko w wyglądzie, ale w zachowaniu. Tego, że ostatnio rzadziej się śmieje, że więcej milczy, że zasypia szybciej, ale spać jest trudniej. To momenty, w których pytasz, co się w tobie dzieje. Zamiast znowu masz focha, to sytuacje, w których mówisz, wiem, że ci trudno, zamiast przecież wszystko masz. To także sposób, w jaki patrzysz, w jaki reagujesz na jej ciszę, gdy słyszysz, kiedy mówi, nic mi nie jest i wiesz, że to nieprawda. To moment, kiedy nie pytasz, co mam zrobić, żebyś była szczęśliwa, ale jak mogę być przy tobie, kiedy nie jesteś. To wtedy, kiedy nie oceniasz łez, kiedy nie wstydzisz się jej wrażliwości, kiedy nie próbujesz jej rozśmieszyć na siłę, tylko trzymasz ją za rękę i siedzisz w tym, co niewygodne. Prawdziwe lustro nie zagaduje, ono jest. Prawdziwe lustro nie przerywa, nie wyciąga za uszy. Pokazuje, nie po to, żeby poprawić, ale po to, żeby przyjąć. Czasem najwięcej zmieniają rzeczy najmniejsze. Nie te z wielką pompą, nie kolacja przy świecach za 700 zł, ale ta jedna herbata położona obok z liścikiem. Wiem, że dziś miałaś trudny dzień. Czasem to zapalenie świeczki w łazience, zawołanie nie gotuj dziś, masz 30 minut tylko dla siebie. Czasem to SMS. Nie pytam, co u ciebie, bo wiem, że nie masz siły, ale pamiętaj, jesteś dla mnie ważna. To są lustra, małe, codzienne, ale prawdziwe. To one odbijają to, czego ona chwilowo nie widzi. Małe rzeczy, nawet jeśli nie mówi, nawet jeśli tylko skinie głową, albo nawet jeśli tylko się popłacze, to dlatego, że to znaczy dla niej więcej niż myślisz. Zrobienie jej ulubionej kanapki, ustawienie playlisty, której kiedyś słuchała w liceum, zatrzymanie się w biegu i zapytanie, czego dziś najbardziej potrzebujesz, a potem zrobienie właśnie tego, nawet jeśli odpowiedzią będzie, chcę posiedzieć w ciszy. Nie musicie być zawsze silne, zawsze ogarnięte, zawsze piękne, zwarte, gotowe. Możecie się rozpaść, możecie nie mieć siły, możecie się pogubić. I jeśli ktoś przy was wtedy powie, wystarczysz, taka jaka jesteś, to znaczy, że jesteście w dobrym miejscu. Bo miłość nie polega na tym, że ktoś cię podziwia, kiedy jesteś na szczycie, ale że widzi cię, kiedy jesteś na dole i nie mówi wstawaj, tylko jestem z tobą, nie będziesz z tym sama. Bo może najważniejsze, co możemy sobie dać, to obecność. Nie w momentach triumfu, ale w tych, kiedy najciszej jest w sercu.
Dziękuję Ci za ten czas, za uważność, za to, że chcesz być kimś, kto widzi, kto słyszy, kto rozumie. Jeśli ten odcinek Cię poruszył, podziel się nim z kimś, z kobietą, która może właśnie jego potrzebować, z mężczyzną, który może coś z niego zrozumieć. To nie jest podcast o gotowych odpowiedziach. To rozmowa między mną, facetem z mikrofonem, a wami. Kobietami, które tworzą ten świat na milion czułych sposobów i facetami, którzy chcą być lepsi. Po prostu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Peweksowego podcastu. Trzymajcie się i bądźcie dla siebie lustrami. Bądźcie z nami. Do usłyszenia. Artur. Dzięki, że byliście ze mną do końca. Ten podcast powstał z potrzeby mówienia o tym, co często zostaje przemilczane. O emocjach, relacjach, codzienności, której nie widać na zdjęciach. Jeśli ten odcinek coś w was poruszył, jeśli wywołał uśmiech, wzruszenie albo po prostu skłonił do refleksji, to znaczy, że było warto. Dajcie znać, że słuchacie, podzielcie się tym odcinkiem z kimś, komu może się przydać. I pamiętajcie, prawdziwa siła jest tam, gdzie jest prawda. Do usłyszenia w kolejnym Peweksowym podcaście. Bądźcie z nami. Do usłyszenia.